Witam wszystkich. Chciałbym pokazać krótki fragment z mojego mini tutoriala, w jaki sposób pozbyć się samochodów i osób z jakiegoś filmiku po to, żeby na przykład pokazać puste ulice. Nagrałem dzisiaj krótki materiał z ulicy w pobliżu mojego bloku i ja może go pokażę, jak on wygląda teraz. Ok, więc mamy kilka samochodów, trochę nam się rusza w tle. Tutaj po prawej stronie jest jeszcze jakaś wrona, więc generalnie troszeczkę nam się na ekranie rusza. I co ja bym chciał zrobić, to nie usuwać tej wrony, a pozbyć się wszystkich pozostałych e, obiektów. Więc e, mamy trzy warstwy, każda z nich jest taka sama, dwie są wyłączone, te, które są nad, nad tą główną, czyli tą, która pokazuje, która pokazuje wszystko. E, I co zrobiłem, to tym dwóm fragmentom nadałem dwie maski. Jedna pokazująca tylko ten kawałek, a druga ten tutaj. I to spowodowało, że widzimy tylko te fragmenty. No ale po co je, po co je pokazywać dodatkowo, skoro to w nich odbywa się najwięcej ruchu? No po to, żeby przy okazji zatrzymać pojedyncze klatki, które znajdują się na tych materiałach. I w tej górnej, w tym miejscu zatrzymałem klatkę i ona pokazuje ten fragment. Tutaj w tle stoi jedna osoba, ale widać ją niewyraźnie, a usunięcie jej byłoby wręcz banalne. Nie robiłem już tego. Druga warstwa i maska zatrzymuje się w tym miejscu, kiedy tutaj nie ma żadnego samochodu, jest tylko jedna stojąca taksówka, ale ona się nie rusza, więc nam nie przeszkadza. Tu jest autobus, więc jego też byśmy chcieli nie widzieć raczej w tej scenie. Więc w momencie, kiedy te warstwy stają się widoczne, dużo obiektów nam znika z ekranu. No i wyrenderujmy sobie ten kawałek.
No jak widać, rusza się wrona, słychać dźwięki, ale łatwo coś podłożyć innego pod, pod ten obraz. No ale generalnie, gdyby na przykład te drzewa się ruszały, gdyby tutaj te, to drzewo się bardziej ruszało, gdyby nawet tutaj przychodziła jakaś wrona czy coś, to mm, ujęcie byłoby bardziej dynamiczne, a jednocześnie nie mielibyśmy żadnych e, samochodów ani ludzi na ekranie. Więc to jest w zasadzie to, co chcieliśmy osiągnąć. To wszystko, dziękuję.